Rybnik, choć miastem ładnym jest, to w niczym nie przypomina Paryża. Organizatorom wyścigu kolarskiego brak wieży Eiffla i słynnych pól marsowych nie przeszkadzał jednak, żeby wyścig kolarski nazwać Tour de Rybnik na wzór rozgrywanego od stu pięciu lat Tour de France.
Jesteśmy na pierwszym amatorskim wyścigu kolarskim Tour de Rybnik.
Taka pogoda powodowała, że krótka, bo pięćdziesięciokilometrowa trasa nie należała do najprostszych. pięćdziesięciu siedmiu kolarzy z całej Polski miało do pokonania aż dziesięć pętli. Taka wielka liczba okrążeń, a tym samym niezliczona ilość ostrych zakrętów była dodatkowym utrudnieniem. Wyścig był bardzo wyrównany. Rotacja na pozycji lidera występowała często. Najwięcej sił na finiszu zachował Adam Pierzga z grupy Weltur i to on został pierwszym w historii zwycięzcą rybnickiego turu.
Mimo krótkiego dystansu wyścig był ciężki, osiem stopni ciepła, padający deszcz, liczne zakręty, no naprawdę pogoda nie ułatwiała zadania nam na trasie dzisiaj.
Zdecydowaną faworytką wyścigu była zawodniczka grupy M K S Start Peugeot Lublin Magdalena Pyrgies i to ona zgodnie z oczekiwaniami kibiców pierwsza zameldowała się na mecie, zostawiając daleko w tyle rywalki.
Wyścig był bardzo ciężki, zwłaszcza że ścigaliśmy się z panami. Naprawdę było nam ciężko utrzymać się w tej rywalizacji, ale było to doskonałe sprawdzenie, dlatego też, iż jesteśmy na roztrenowaniu, byliśmy ciekawi z siostrą, jak nam pójdzie. Naprawdę przeciągnęli nas panowie troszkę, ale cieszę się, że udało się z nimi dojechać do mety.
Pierwszy wyścig Tour de Rybnik przeszedł do historii. Kto wie, może rybnicka impreza na stałe wpisze się w kalendarz Polskiego Związku Kolarstwa i za parę lat sława i ranga wyścigu będzie porównywalna z francuskim Tourem? Na razie pozostaje się cieszyć pięknie brzmiącą nazwą zawodów. Adam Giza, T V S Sport.